Ech, dyżur dwudziestoczterogodzinny. Kurwa, co to w ogóle za wymysł? Z tego zmęczenia chyba zaraz wjadę w rów i jak się kimnę, to pomyślę co dalej. No, douszny Red Bull. O, praktycznie już pod blokiem jestem.
Kurwa ja pierdolę, nawet pod własnym blokiem nie można sobie wypić browara.
Proszę pana, to będzie pińcet złoty mandatu.
Nie no, kurwa, to są chyba jakieś jaja.
Pizza, hi, halo, dzień dobry, słucham, w czym mogę pomóc?
Waldek, ja cię proszę.
Co? Nie rozumiem, w czym masz problem, jestem w pracy.
No, w tym, że ci się może domy pojebały?
Tylko czy my mamy tuńczyka? Czej, myślę. Ty, no faktycznie to by się zgadzało. Mleko skondensowane, zagęszczone, słodzone o smaku kakaowym.
Noż kurwa mać! Wyżarłeś mi wszystko z lodówki, spustoszyłeś inne zapasy i jeszcze śpisz na stole dupą. Zabieraj się stąd!
Dobra, dobra, już zluzuj majty, oddam ci kasę.
Zapraszam wypierdalać. Ale dobro, już mniejsza z tymi głupotami. Dzisiaj rano jak wróciłem z roboty, zastałem Waldka śpiącego u mnie na stole w kuchni, a jakby tego było jeszcze mało, to splądrował wszystko, co było do żarcia, łącznie z jebanymi dropsami i mlekiem w tubce.
Hmm, czyżby lunatyk?
No raczej nie inaczej. Po obudzeniu pierdolił jak solidnie podwłóczony. Dopiero po chwili jakiś sensowny rozruch złapał.
To znaczy, że może zaatakować ponownie.
Jak dzisiaj znowu będzie próbował, to ja nie wiem, co mu zrobię.
Może też na przykład próbować do mnie, albo co gorsza do Stacha.
Ten jak tam wpadnie, to Stachu rozedrze mordę tak, że go murzyni na Syberii usłyszą.
Siema chłopaki, mamy problem.
Waldek?
Skąd wiecie?
Był u mnie wczoraj.
I u ciebie też dzisiaj.
Skąd wiecie?
Wydarłeś japę tak, że mi lustro na chacie pękło.
Musimy coś z nim zrobić, nie wiemy, może go zastrzelmy albo coś.
Debilu, nie chcemy go zabijać, tylko wyleczyć.
No to trzeba czegoś poszukać, żeby mu pomóc. Idę siąść do komputera. No dobra, znalazłem jakiegoś profesora po rehabilitacji czy coś takiego. Prowadzi jakieś terapie grupowe, tylko jest jeden problem.
Jaki?
Terapia wymaga pięciu osób. Natomiast na tą chwilę oczekuję dwie plus całość to pięć spotkań po trzy tysiące za spotkanie, czyli piętnaście tysięcy złotych za kurację.
Orzesz kurwa.
Waldek na pewno nie będzie tyle miał. Ja zresztą też.
No to kiepsko, ja też się spłukałem. Ale dobra, poszukam czegoś jeszcze.
Dobra, to ogólnie na internecie nie ma za wiele poza terapią, ale na takim jednym forum znalazłem poradnik, jak można się tego pozbyć.
O, no to zajebiście. Co trzeba zrobić?
No to tak, trzeba odbyć rytuał sati.
A co to jest?
Jakiś dzikusowski rytuał samospalenia, ale tu na potrzeby leczenia się go przerywa, kiedy spali ci wszystkie włosy. Trzeba następnie nasmarować się tłuszczem, po czym namalować sobie prącie na czole markerem wodoodpornym.
Przecież to jakiś nonsens.
Ale posłuchaj dalej, bo to nie wszystko. Trzeba się onanizować kaktusem, amputacja kończyny lub przyrodzenia, tutaj do wyboru, następnie poddanie się operacji powiększenia piersi lub w przypadku kobiet usunięcia, lewatywa kwasem siarkowym trzy razy dziennie, skok na bungee bez bungee, spanie na podłodze wyłożonej pułapkami na niedźwiedzie.
Dobra, weź skończ, bo to nie ma najmniejszego sensu. Prędzej się zabije, niż mu to pomoże.
To może mu sprawimy łóżeczko z pasami.
I co, będziesz latał codziennie go zapinać i odpinać rano i wieczorem? Nie zapominaj też, że może mu się zachcieć do łazienki.
Oj tam takie gadanie, będzie walił w nachy i po problemie. Ja tak czasami robię, jak mi się nie chce w nocy do kibla wstać.
Co?
To może magia?
Czy ty nie przesadzasz z Haribo i chińskimi bajkami?
Oj tam, w sumie, jak tak pomyślę, to chyba nawet znam gościa, co może nam pomóc.
Grunt, żeby było nas na niego stać.
Nie martw się, dla tego człowieka pryta to waluta cenniejsza niż złoto.
Kurwa, widzę, że ten twój piąta woda po kisielu poza zamiłowaniem do pryty ma też niezłe zamiłowanie do patoli na chacie.
A to wbrew pozorom bardzo spokojny człowiek jest.
No to chodźmy zapukać.
Nie no, poczekaj, za chwilę go zawołam.
A nie masz jego numeru telefonu na przykład?
No niestety nie sympatyzuję z takimi wynalazkami.
Dobra, no to wygląda na to, że pukanie z głowy. Dawaj, zajrzyjmy do środka i tyle.
I bardzo dobrze tej fujarze.
Dzień Boberek.
O cholera, Zbychu, a co to za przyjaciel?
To jest Wacław, mój sąsiad i przyjaciel.
O karwa, no to fantastycznie, napijemy się?
Wujku, my tu z prośbą o pomoc.
Ależ niby co jest ważniejsze od napicia się ze mną?
Matko Bosko Częstochowsko!
O, madame śliczności wybaczy te wyjebanie się przed panią na ryj. Aczkolwiek zaprawdę pragnąłbym szanownej oświadczyć, iż jest oszałamiająco piękna. Czy chcesz mój portfel?
Wszystko z panem w porządku?
Posłuchaj mnie, patrz. Mam pałkę z kurczaka, pałkę z kurczaka, taką o. A to nie jedyna pałka, którą mam, <laughs> hehe. Błagam cię, Kasiu, wróć.
No dobra, ja myślę, że to wystarczy. Najlepiej jak dacie mu to do wychlania na raz. Najlepiej jak na lunatyku to wypije.
Nie ma problemu, postawi się u niego w domu, jak będzie spał. Często w końcu drzwi nie zasuwa.
Jest racja. Ech, miętka ta dzisiejsza młodzież.
Co ty mu dałeś do picia?
Wino spirytusowe, moje ulubione, gazowane.
O, w dupę. Parę łyków i już leży. Dobra, zaraz go wyniesiemy.
O, siema, a co ty tak wcześnie dzisiaj?
Siema, a nic, miałem jakieś porąbane sny dzisiaj, szybko wstałem w sumie. Śniło mi się, że chodziłem na jakąś terapię za mnóstwo kasy i była do niczego, albo że skakałem na bungee bez bungee, no później ci opowiem.
No nic, bywa i tak. Dobra, ja lecę.